Mówię naszemu rządowi i naszym biskupom. Słowa Pana Jezusa: nie można zachować ustroju państwa, jego praw, wyrzekając się króla. Nie chcieliście intronizacji, wyrzekliście się króla, który te prawa ustanowił. Chcieliście z niego zrobić robotnika sprzątającego ulicę, sługę. Pomyliliście się. Przed tym królem wszyscy staniecie. A ci, którym Bóg dał klucze do władzy, intronizacja zablokowali, ci dopiero będą mieli smołę. Bo za niej pójdą dziesiątki tysięcy potępionych, miliony, którzy nie skorzystali z łaski intronizacji. Bo na razie Kościół dzieci jest na etapie zapowiedzianej apostazji. I to z rozmachem idącej. Przypomnę, apostazja zapowiedziana przez świętego Pawła. I Pan Jezus też o tym mówi. Kościół musi na powrót stać się matką narodów i kierować nimi zgodnie z nauką chrześcijańską. Post w środę będziecie mi ofiarować w intencji intronizacji waszej ojczyzny. W waszej ojczyźnie. Więc Bóg nie czeka na nawrócenie wszystkich. Chce, by przyjęto Jego wolę. Pan prezydent, nasi biskupi. Od kilkudziesięciu ludzi zależy szczęście świata. I to od naszych na ziemi polskiej. Od kilkudziesięciu ludzi. Jeśli to odrzucą, smoła murowana. Bo szczęście wielu narodów, wszystkich narodów leży na ziemi polskiej. I ta decyzja jest w rękach purpuratów. Jest ich tylko kilkudziesięciu, bo tu chodzi o rządcę diecezji, bo biskup pomocniczy to ampułkę może kardynałowi przynieść na mszy świętej lub dzwonek uderzyć. To się nie liczy, rozumiecie? 40 kilka diecezji. Oni są odpowiedzialni za szczęście świata.
Dzieło intronizacji dla mnie jest to bis Golgota. Na razie wszyscy wrzeszczą jednakowo jak faryzeusze. Nie chcemy, żebyś królował. Bo mają pętlę na szyi. Służba dwom panom. I to jest największy krzyż. Na razie Polska jest perfekcyjnie pieczętowana. Była druga próba przejęcia lasów. Teraz przejmują wodę, węgiel, powietrze, wodę, wszystko po kolei. Miasto za miastem oddaje wodociągi w obce ręce. Dzieci, to tak jak ja bym oddał Niemcowi mój wodociąg, no nie. Dzieci, przecież to rządzących to trzeba na pal. Są pewne granice przyzwoitości w dbaniu o swój dom. Na gwałt chcą wyniszczyć węgiel i będziemy, tak, kupujemy milionami piece niemieckie, walimy masę pieniędzy, za chwilę nam podniosą gaz i będziecie piszczeć. Przecież nie pamiętacie, jak był groszek po 2000, po 200 zł? I szły pieca? Gdzie 1000? Nie pamiętacie tego, to było 8 lat temu. A dziś jest 1000. Bo co wy myślicie, jak wymyślą wam podajnik, że wy nie musicie robić, to będzie to tańsze od łopaty? Wy oddajcie mi swoją wolność, a wyrwiecie ją z rąk ludzkich wrogich mojej łasce. Ukraińcy, Żydzi masowo otrzymują, moi drodzy, obywatelstwo polskie. Co to znaczy? Wszystko będzie u nas. Bo jest taka koniunktura, Żydzi mają pieniądze, Ukraińców dopłaca Europa, a my? Widzicie co my? Siedźcie cicho, żebyście kromkę chleba dostali. Kiedy byłaby intronizacja, Pan mówi, sam Bóg stanie się wówczas waszą obrońcą i rozstawi swoje wojsko wokół waszych granic. Widzicie, wybaczcie, że jestem tak ostry, ale kiedy sobie uświadamiam, co Bóg mówi, jakie daje lekarstwa i chce pomóc, a tu nie ma chętnych. Nie lękajcie się. Przynoszę wam wyzwolenie. Nie lękajcie się, Panie. My się ciebie w ogóle nie lękamy, cię kochamy, tyś naszym tatą, to nam przy tobie jest jak w domu. Nie lękajcie się mojej miłości. Jak ci oni w ogóle znać nie chcą.
Panie, powiadomiłem, ale na bój idę i pościł dalej będę, bo wierzę, że wykorzystasz tą garstkę dla uratowania Polski i Europy. Amen.